Candy World, słucham. Warsztaty. Skierowanie ma? Kod poproszę. Pierwszy termin marzec dwa tysiące dwudziesty siódmy. Takie są terminy. A, pilne. To jak pilne, to styczeń dwa tysiące dwudziesty szósty. Zastanowić się musi. No to tutaj na linii bardzo dużo osób czeka, więc to. Tak, jak na skierowaniu jest dwadzieścia, to musi być dwadzieścia. Ale chwileczkę. Ty, Ania! Jak na skierowaniu jest dwadzieścia, to musi być dwadzieścia?
Komuś się tu życie wali, a ty mnie o takie rzeczy pytasz?
Tak, musi być dwadzieścia. A dziewiętnaście ma. No to musi pani zmienić skierowanie albo, no niech się pani zastanowi, albo dwadzieścia osób. I zadzwoni pani jeszcze raz. Tak. Do widzenia. Ech, teraz to się nie dodzwonisz.